Cześć, z tej strony Adam, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na review siódmej oraz spóźnionej szóstej kolejki. Zaczniemy sobie oczywiście od tej wcześniejszej, która toczyła się w dniach od 24 do 26 września i rozpoczniemy sobie spotkaniem na Old Trafford, gdzie Manchester United podejmował mistrza Anglii, czyli Lisy z Leicester. Jak widać po statystykach, dominacja Czerwonych Diabłów, aż 67% posiadania piłki, 16 prób, z czego 7 było celnych, tak więc sporo roboty miał Ron Robert Zieler. No i nic dziwnego, że trochę tych bramek na Old Trafford wpadło. Jest to rzecz o tyle oczywiście szokująca, że przecież mówimy o zespole, który jest mistrzem Anglii. W związku z tym aż 4 bramki stracone przez ekipę Claudia Ranieriego to coś w zeszłym sezonie kompletnie nie do pomyślenia. Atmosfera na Old Trafford no całkiem niezła, ale wybitna też nie była. Stretford End momentami cichutkie. Wayne Rooney oczywiście oglądający spotkanie z ławki rezerwowych. Ciekawy i nowy widok, myślę, dla wszystkich fanów Czerwonych Diabłów. 4 bramki zaaplikowane na przestrzeni 45 minut. W ogóle katastrofa, w pewnym momencie drużyna Leicester w obronie kompletnie się posypała. Zaczęło się uderzenia Chrisa Smallinga, charakterystyczne w jego stylu. Później drugą bramkę dołożył nam Juan Mata i było już 2-0. Niemalże kompletnie posprzątał w 40 minucie Marcus Rashford po pięknym rozegraniu rzutu rożnego. No a później już wreszcie przełamał się Paul Pogba. Bardzo dobry zresztą występ Francuza, który według mnie zasługuje na MVP, największa ilość kontaktów, naprawdę aktywny był w środku pola, dyrygował tym wszystkim. Oczywiście jeszcze jeden incydent związany z tym spotkaniem. Na 10 strzałów Leicester, 3 były celne, ale jeden z 59 minuty był po prostu fantastyczny. Demarai Gray to jest oczywiście bramka kolejki, przepiękne uderzenie i od razu bramka numer 1 także młodego, byłego piłkarza Birmingham City. Jeżeli chodzi o raport z Old Trafford, to by było wszystko. Jose Mourinho triumfuje, aż 4 bramki zaaplikowane mistrzowi Anglii. No, można by rzec, bardzo, ale to bardzo dobre osiągnięcie, jak na ostatnią formę Czerwonych Diabłów. Dalej mamy spotkanie Bournemouth z Evertonem. Można by o tym meczu sporo mówić, ale 11 291 osób to jest chyba główny fakt, który się tutaj przebija. Naprawdę bardzo niska frekwencja. Oczywiście ma to związek z Vitality Stadium i tam frekwencje rzędu 15 tysięcy są standardem, ale jednak coś bliżej 10 tysięcy to jest rzecz dość rzadko spotykana w bardzo mocno przecież rozhypowanej, rozreklamowanej Premier League. Jedna bramka w tym meczu i wreszcie pokonany zostaje Everton. Piękna zresztą bramka, pięknej urody. Junior Stanislas jest autorem. Oczywiście cały czas numerem 1 w Evertonie jest wyróżniający się Idrissa Gueye. To jest zupełnie inny piłkarz niż miało to miejsce w przypadku jego gry w Aston Villa. Piłkarzem meczu zostaje jednak wybrany Harry Arter, bo naprawdę bardzo dobry występ standardowego w jedenastce Diego Howe'a piłkarza Wisienek. Bournemouth po nerwowej końcówce wypełnia jednak plan i zgarnia 3 punkty. Wisienki Everton 1-0.
Liverpool bardzo ostentacyjnie i bardzo brutalnie przejechał się po przyjezdnych z Kingston upon Hull. Ekipa Mike'a Phelana przyjeżdżała tutaj, żeby uzyskać chociaż ten jeden punkt, po którym no, można było w zasadzie sięgnąć. Jeżeli jednak się ma do czynienia z ekipą Jurgena Kloppa i w dodatku tak rozpędzoną, bo Liverpool jest w świetnej formie, no to myślę, że nie ma się co dziwić, że scoreline, czyli wynik końcowy jest taki, a nie inny. Jak widać, nowa trybuna na Anfield Road spisuje się całkiem nieźle, bo 53 tysiące widzów to bardzo, ale to bardzo dobra frekwencja jak na Merseyside. Adam Lallana oczywiście świeci. Dlaczego oczywiście? No nie tylko dlatego, że strzelił bramkę otwierającą w tym spotkaniu i nadał tak jakby ton Liverpoolowi, ale głównie dlatego, że Jurgen Klopp uczynił z niego piłkarza niemalże kompletnego. W porównaniu do tego, co było w Southampton, gdzie przecież był kapitanem i w zasadzie rządził zespołem, to mimo wszystko dało się od czasu do czasu wyróżnić braki w jego grze. Teraz jest zupełnie inaczej. Oczywiście bramki dla Liverpoolu dołożyli jeszcze James Milner z karnego i to nawet dwie, w 30 i w 71 minucie. Ta ostatnia to była bramka na 5-1. W te trafienia oczywiście wkomponowali nam się jeszcze Sadio Mane i Philippe Coutinho, który zresztą bardzo ładnym uderzeniem pokonał Dave'a Marshalla. No a jedną, jedyną bramkę takiego rodzynka strzelił dla Tygrysów z Hull David Meyler. Liverpool Hull 5-1. Middlesbrough przegrało swoje spotkanie z Tottenhamem i przegrało je 1-2, tak więc delikatna szansa na zgarnięcie punktu była. Tym bardziej, że to właśnie Boro byli autorem tej bramki w drugiej połowie, która zbliżyła nieco zespół gospodarzy do korzystnego remisu. Zanim to nastąpiło jednak na Riverside koncert grał jak zwykle Son. Były piłkarz Bayeru Leverkusen jest w fantastycznej dyspozycji. Nie pamiętam, żeby ktoś z Dalekiego Wschodu tak fantastycznie brylował nam na boiskach Premier League. Dwie kolejne bramki dopisujemy do jego dorobku strzeleckiego. Jedną bramkę w tym meczu zaliczył nam jeszcze oczywiście Ben Gibson z Middlesbrough, o której powiedziałem na samym początku, ale nie miało już to jednak wpływu na wynik końcowy. Aitor Karanka musi uznać wyższość Mauricio Pochettino. Tottenham wywozi cenne 3 punkty z Riverside. Stoke było bardzo, ale to bardzo bliskie zgarnięcia pierwszych 3 punktów w tym sezonie. Napatoczyła się jednak ekipa Tony'ego Pulisa, który lubi płatać figle, lubi sprawiać niespodzianki. Za taką niespodziankę w kontekście przebiegu meczu i tego, co się na Britannia Stadium, czy też no, Bet365 Stadium w zasadzie teraz działo, można uznać wynik 1-1. Mianowicie Joe Allen przypieczętował całkiem niezły występ drużyny Stoke w tym spotkaniu, no ale na ratunek, tak jak już powiedziałem, przyszedł niezawodny Salomon Rondon, zgarniając tym samym jeden punkt dla The Baggies, no i pozbawiając brutalnie garncarzy 3 punktów, które no byłyby jednak mimo wszystko osiągnięciem bardzo dobrym. Mark Hughes musi się jednak pocieszyć i wziąć ten remis bez zbędnych narzekań. Stoke West Brom 1-1.
Sunderland Crystal Palace. No to, co działo się w tym spotkaniu, przerasta chyba najśmielsze oczekiwania, jakieś predykcje wszystkich związanych z Premier League. Stadium of Light, 38 tysięcy ludzi, w zasadzie prawie 39 tysięcy. To jest rzecz też dość symptomatyczna, o której się nie mówi, mianowicie Stadium of Light jest jednym z najlepiej obsadzonych stadionów w angielskiej Premier League, nie tylko w tym sezonie, ale ogólnie. Ja tak na to patrzę z perspektywy czasu i rzeczywiście frekwencja na poziomie 40 tysięcy ludzi zazwyczaj się tam utrzymuje. Nie wiem, czy to ma w tym sezonie również związek ze spadkiem Newcastle United. Wątpię, że jest aż taka spora ilość przerzutów, no ale jednak mimo wszystko kibice Czarnych Kotów trzymają się z zespołem bardzo, bardzo dobrze. Po tym meczu musieli jednak przełknąć bardzo gorzką pigułkę, ponieważ po 60 minutach wydawało się, że wszystko jest na najlepszej drodze do tego, żeby zgarnąć wreszcie 3 punkty pod Davidem Moyesem, zwłaszcza na swoim stadionie. To by było bardzo dobre osiągnięcie, nieco podreperowałoby reputację Davida Moyesa. Zamiast tego po dwóch bramkach Jermaina Defoe wspomnianych przeze mnie, mamy w 61 minucie od razu po drugim strzale byłego napastnika Tottenhamu bramkę Joe'a Ledleya, no i jest 2-1. W tym momencie Palace łapie kontakt i dzieje się coś zupełnie nieopisywalnego. James McArthur w 76 minucie, który po raz kolejny jest silnikiem napędowym Crystal Palace, a później Christian Benteke w 90 minucie, w zasadzie w doliczonym czasie gry, daje wygraną Orłom. No, złamane serca na Stadium of Light. Ja się osobiście takiemu wynikowi dziwię, no bo Sunderland, jeżeli tak będzie trwonił te wszystkie punkty, to po raz kolejny czeka ich piąta, szósta kampania z rzędu, kiedy będą musieli się bić do ostatniej minuty ostatniego meczu o utrzymanie. Tak więc bardzo niekomfortowo to wygląda dla Sunderlandu. Crystal Palace zaś się cieszy, 3 bramki i 3 punkty zgarnięte. Przede wszystkim pewność Christiana Benteke również nam wzrasta. Swansea na swoim obiekcie Liberty Stadium podejmowało na przestrzeni półtorej tygodnia dwa razy Manchester City. Autorem jednej jedynej bramki dla jest Fernando Llorente, były napastnik Athletic Bilbao, pokazał się z dobrej strony, jednak nie dało to drużynie Francesco Guidolina absolutnie nic. 58% posiadania piłki oznacza, że nie było tak tragicznie, że coś tam Swansea próbowała w środku pola ugrać. Już jednak statystyka mówiąca o ilości bramek brutalnie wskazuje nam zwycięstwo tego spotkania. 9. minuta, Sergio Aguero, później poprawił jeszcze Argentyńczyk w minucie 65 z rzutu karnego, a na koniec Raheem Sterling w 77 minucie bardzo fajną solową akcję zakończył udanym driblingiem, no i ostatecznie celnym strzałem na bramkę. 1-3 i wygrana Manchester City staje się faktem. West Ham Southampton, no i kolejne wielkie rozczarowanie na Stadionie Olimpijskim w Londynie. 56 tysięcy ludzi, 56 tysięcy kibiców West Hamu, które musi po raz kolejny oglądać upokarzającą porażkę swoich ukochanych młotów. Tym razem katem okazała się drużyna Claude'a Puela. Bramka na początek Charlie'ego Austina w minucie 40 ustawiła już spotkanie pod tym kątem, że West Ham starał się odrabiać, starał się napierać. Robił to za sprawą oczywiście dobrze dysponowanego środka pola, dobrze dysponowanego również Dimitriego Payeta jak zwykle, ale niestety odbili się jak od ściany.
Mówię tutaj, mam na myśli tutaj oczywiście obronę Southampton, która później doprowadziła do kontrataków. No i tak w 62 minucie bramka Duszana Tadicza w doliczonym czasie gry drugiej połowy. James Ward-Prowse pakuje nam piłkę do siatki. No i nagle z meczu, który powinien gdzieś tak oscylować się w granicach remisu, robi nam się druzgocąca wygrana drużyny Świętych. Bardzo duży sukces Claude'a Puela i jego podopiecznych. Święci zmierzają jak po swoje. Młoty jednak muszą naprawdę zmierzyć się z bardzo solidnym kryzysem. West Ham Southampton 0-3. W poniedziałek mieliśmy jeszcze spotkanie Burnley z Watfordem. No i tutaj jestem, powiem szczerze, zaskoczony. Walter Mazzarri nie zrobił tego, czego oczekiwali na pewno kibice z północnych rubieży Londynu. Zamiast tego świetny Jeff Hendrick, czyli były zawodnik Derby County, i Michael Keane, który jest naprawdę imponujący od początku kampanii, zrobili robotę. No i po ich bramkach w 38 i w 50 minucie mamy zwycięstwo drużyny The Clarets. Sean Dyche zalicza 3 punkty, no i może być bardzo zadowolony ze swoich podopiecznych. To jest po raz kolejny konsekwentnie zrealizowany plan przez Burnley. Policzek dla Watfordu, Burnley wygrywa 2-0. No i ostatnie spotkanie, które wezmę sobie pod lupę w kontekście szóstej kolejki. Pełny stadion, pełny Emirates Stadium, północny Londyn zdominowany oczywiście przez czerwone barwy, podczas gdy Tottenham mierzył się na wyjeździe z drużyną Middlesbrough. No i przyjeżdża niebywale trudny i nielubiany również rywal, czyli londyńska Chelsea. Ale po tym, co widzieliśmy na boisku, można by było odnieść zupełnie inne wrażenie. Nie wiadomo, co się stało w tym spotkaniu z ekipą Chelsea. Stracili kompletnie pewność siebie, wydawali się kompletnie wyzuci z energii momentami. Nie wiem, dlaczego taką dominacją zakończyło się to spotkanie, bo inaczej tego nazwać nie można. Sfrustrowany Diego Costa w tym spotkaniu niezwyczajnie cichy. Oczywiście żółtą kartkę dostał i był jednym z dwóch zawodników, którzy napomnienia się w tym meczu doczekali. To też jest jak na derbowy pojedynek dość niebywały. No a tutaj mieliśmy w miarę czyste spotkanie, więc za to można mieć naprawdę uzasadnione zdziwienie w tej kwestii. Dla fanów Arsenalu nie mogło być w zasadzie nic lepszego. Świetne spotkanie, świetny dyrygent Mesut Ozil, świetny również Alexis Sanchez, który zaliczył bramkę i asystę. To właśnie zresztą Chilijczyk otworzył nam wynik spotkania w minucie 11. Później, i to też jest ciekawe, strzela do bramki Theo Walcott, który w tym spotkaniu jest całkiem, całkiem dobry, energiczny, żwawy. Nie to, co zazwyczaj miało miejsce w przypadku Theo Walcotta i meczów tego pokroju, tego kalibru. Asystował mu tam Hector Bellerin. Na ostatnią bramkę jeszcze w pierwszej połowie, w 40 minucie, zdobywa po pięknej kombinacyjnej akcji właśnie niemiecki generał, czyli Mesut Özil. Świetne, intuicyjne podanie Alexisa Sancheza. Widać, że obaj panowie rozumieją się bez słów. Fajnie oglądało się jeszcze spotkanie, miłe spotkanie Dawida Luiza i Petra Czecha, którzy mogli tym razem stanąć po obu stronach barykady. Z ciekawostek warto jeszcze wyróżnić oczywiście niemiłosierne buczenie kibiców The Gunners na Cesca Fabregasa, ale myślę, że takiego zachowania można się było spodziewać. Jedyny minus dla kanonierów po tym spotkaniu to kontuzja Francisa Coquelina, który na parę tygodni nam wypadł. O Drużynie Chelsea sporo już powiedziałem, sporo również nie zatrybiło, katastrofalna była obrona, po raz kolejny fatalny Gary Cahill, nie wiadomo, co się stało z byłym obrońcą Boltonu, ale wyraźnie jest w kryzysie. Tak w zasadzie kończy się ta kolejka. Tutaj oczywiście odnośnie tego obrazka mam jedno małe zastrzeżenie, w zasadzie informację dla Was. To jest tabela już z siódmej kolejki, dlatego myślę, że warto się jej przyjrzeć dopiero po omówieniu następnej kolejki, która już za chwileczkę. Tutaj jest oczywiście jeszcze drużyna tygodnia, do której możecie zgłaszać obiekcje i zachęcam do tego. Czas więc teraz przejść do kolejki numer 7. No a teraz płynnie przechodzimy do części numer 2 i rozpoczynamy sobie od spotkania piątkowego, czyli od starcia Evertonu z Crystal Palace. Ostatnie spotkanie we wrześniu, ostatni mecz ligowy właśnie w dziewiątym miesiącu roku. No i u siebie drużyna Ronalda Koemana próbowała nieco się przełamać po porażce przecież w poprzednim meczu z Bournemouth z ekipą Crystal Palace prowadzoną przez Alana Pardew. Palace po takim bardzo długim i bardzo słabym, można równie dobrze rzec, okresie bez punktowania, bez wygranych w Premier League wzięło się za siebie. Przede wszystkim na wyróżnienie zasługuje oczywiście belgijski snajper Christian Benteke, który znalazł swoje drugie życie na Selhurst Park. Tutaj w tym pojedynku na Goodison można wyróżnić jego walkę z Romelu Lukaku, bardzo przyjacielską walkę, obaj panowie się znają. Jeżeli chodzi o samą grę, to delikatna przewaga w środkowej strefie drużyny Ronalda Koemana, ale jak widać na wynik to nie wpłynęło. No i mamy podział punktów na Goodison Park Everton, Crystal Palace 1-1. Następnie mamy spotkanie na Liberty Stadium. No i to jest także bardzo ciekawa rzecz. Jest to w przeciągu 4 meczów trzeci mecz Swansea u siebie. No i niestety trzecia domowa porażka. Tym razem drużyną, która ukarała ekipę Francisco Guidolina, a jak wiemy już nie Francisco Guidolina, bo właściciel postanowił zwolnić błyskawicznie po tym meczu z Liverpoolem właśnie włoskiego menadżera i zastąpić go Bobem Bradleyem. Bob Bradley oczywiście menadżer znany głównie kibicom związanym z MLS, no i przede wszystkim śledzącym także poczynania reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Wracając jednak do samego meczu, Liverpool przyjechał do Walii, no i drużynę jeszcze włoskiego menadżera skarcił. Pomimo tego, że początek był całkiem, ale to całkiem niezły, Leroy Fer w 8 minucie trafia do bramki, no i 20 tysięcy kibiców na Liberty Stadium odjąć całą masę fanów z północy Anglii, z Liverpoolu. Było w szampańskich nastrojach, ale wszystko skończyło się wraz z drugą połową. No i po bramkach Roberto Firmino, no i jak później się okazało także decydującym karnym Jamesa Milnera, Liverpool wywozi z Walii kolejne cenne 3 punkty. Swansea Liverpool 1-2. Kolejne spotkanie to już utarczka bezpośrednia pomiędzy Hull a Chelsea. Kingston upon Hull, KC Stadium, 21 tysięcy widzów, więcej niż na Liberty Stadium w walijskiej Swansea.
Bardzo podobny stosunek, w zasadzie identyczny, jeżeli chodzi o posiadanie piłki, ale już jeżeli chodzi o stworzone szanse i strzały na bramkę, wyraźna dominacja drużyny Antonio Conte. Myślę więc, że nie może być nawet cienia zdziwienia, że taki, a nie inny wynik mamy teraz przedstawiony na tablicy. Oczywiście poza bramką Williana i Diego Costy było jeszcze sporo innych okazji, które mogły się przełożyć na wyższy wynik, chociażby 0-3, 0-4, no ale Chelsea wymierzyła i tak najniższy możliwy wymiar kary. No i po dwóch bardzo podobnych do siebie bramkach, bo Willian i Diego Costa trafili w niemalże identyczne miejsce. Chelsea wywozi z bądź co bądź trudnego terenu, mimo że Hull ostatnio podupadło, cenne 3 punkty, wracając na tor po tej derbowej porażce z Arsenalem, także dla wszystkich kibiców Chelsea myślę, że to jest powód do optymizmu. Mike Phelan zaś cały czas niepewny posady, mimo tego, że jest już ponad miesiąc na swoim stanowisku, to nie jest jeszcze stałym menadżerem drużyny Tygrysów. Kolejne spotkanie, o którym będziemy mówić przy okazji siódmej kolejki, to mecz Sunderlandu z West Bromem. Nacer Chadli otwiera nam wynik spotkania w minucie 35. Skrzydłowy West Bromu bardzo dobrze wykorzystuje swoją sytuację, no i w nadarzającej się okazji zdobywa kolejną początkową bramkę drużynie Tony'ego Pulisa. Ostatecznie jednak Stadium of Light miało powody do zadowolenia, a wszystko za sprawą Patricka Van Aanholta, który przecież jeszcze stosunkowo niedawno miał problemy podobno, rzekomo natury sercowej, a teraz już w 83 minucie rozgrzał serca wszystkich, ale na Stadium of Light i dał tym samym remis i jeden punkt Davidowi Moyesowi. Z sytuacji Sunderlandu zbytnio to nie poprawia. David Moyes jest wciąż wręcz z krytycznym dorobkiem na dnie tabeli razem ze swoim Sunderlandem. Tak więc za dużo może to nie zmienia, ale zawsze ten jeden punkt na zachętę coś daje. Kolejne spotkanie to już remis Watfordu z Bournemouth. Bardzo interesujące spotkanie, zakończone sukcesem. Dosłownie i w przenośni Isaac Success zdobywa swoją pierwszą bramkę na Vicarage Road przy akompaniamencie 20 tysięcy gardeł. Bardzo wyrównany mecz Premier League, bardzo również ciekawy mecz Premier League, tak jak powiedziałem, nie nudzący, nie nużący. Callum Wilson, Troy Deeney i Joshua King. Takich jeszcze oprócz Isaaca Successa mieliśmy strzelców w tym spotkaniu. Oczywiście bramki będą teraz w międzyczasie wyświetlane. No ja powiem tyle, że zarówno Watford, jak i Bournemouth to są drużyny aspirujące do mniej więcej tych samych sektorów w ligowej tabeli. Tak więc nikt raczej w hrabstwie Herefordshire nie może być rozczarowany. Kolejny mecz to już starcie West Hamu z Middlesbrough. Olympic Stadium cały czas bardzo dobrze obsadzony fanami młotów. Nie wiem, kiedy ten efekt takiej świeżej koniunktury zamierza się skończyć, ale w każdym razie przychody z biletów na pewno w drużynie młotów są dość pokaźne. Jeżeli chodzi o sam mecz, pierwsza połowa bardzo blada, w drugiej natomiast no, udało mi się obejrzeć całą drugą połowę.
Zdecydowanie bardziej ożywione widowisko. Może delikatnie teraz przesadzam, ale wszystko chyba głównie rozegrało się pod batutą Dimitriego Payeta. Ten piłkarz jest po prostu niesamowity. No i po raz kolejny pokazuje, że West Ham to jest chyba jednak trochę za ciasne miejsce dla byłego piłkarza Marsylii. Fantastyczna solowa akcja, bez dwóch zdań, moja bramka kolejki. Wcześniej przed bramką Dimitriego Payeta, który uratował dla West Hamu remis, do bramki trafia Christian Stuani. To jest pierwsza bramka od pamiętnych dwóch bramek na Stadium of Light z Sunderlandem. West Ham cały czas boryka się z problemami, Aitor Karanka wchodzi w okres sporej próby, a natomiast Slaven Bilic musi już teraz szykować się w każdej chwili na topór nad jego głową, bo jego żywot w Premier League może zakończyć się o każdej porze dnia i nocy. United na swoim obiekcie podejmowało Stoke City. O tych meczach lubię mówić, bo oczywiście sporo emocji wiąże się z menadżerem garncarzy. Mark Hughes to, jak wiemy, bardzo, bardzo znana ikona. Myślę, że Manchester United na tyle oczywiście jest znany w tej części Anglii. No i tyle meczów zdążył przegrać, że jest bardzo na Old Trafford szanowany, przynajmniej tak być powinno. W tym meczu jego garncarze postawili się większemu rywalowi, większemu oponentowi i zrobili to przede wszystkim skutecznie, co cieszyć musi wszystkich tych flegmatyków i narzekających kibiców The Potters, którzy po pierwszych paru tygodniach Premier League mogli mieć bardzo duże pretensje do zarządu i do sztabu szkoleniowego. W tym meczu natomiast po bezbramkowej pierwszej połowie wzięły nam się do roboty obydwie drużyny. Piękna bramka Anthony'ego Martiala w minucie 69, a następnie wspomniane trafienie garncarzy, którego autorem jest po raz kolejny Joe Allen. I tutaj oczywiście wyróżnienie dla byłego piłkarza Liverpoolu i może rzeczywiście ma zadatki, żeby stać się tym walijskim Xavim. Leicester podejmowało na swoim obiekcie na King Power Stadium drużynę Southampton. No i ekipa Claude'a Puela po tej imponującej wygranej z West Hamem musiała tym razem przystać tylko i wyłącznie na jeden punkt i bezbramkowy remis. Myślę, że nie może to być rozczarowaniem dla świętych, którzy odbili się od dna po tym pechowym spotkaniu z Arsenalem, kiedy sędzia Bobby Madley zdecydował się odgwizdać rzekomy faul Jose Fonte na Olivierze Giroud. Od tego czasu rzeczywiście poczynania Southampton kończą się satysfakcjonującymi rezultatami. Claudio Ranieri po raz kolejny musi przeżyć ligowy zawód, ale sam to przewidział w zeszłej kampanii, mówiąc, że jego Leicester będzie się biło o miejsca 7-10 w tym sezonie angielskiej Premier League. Kolejne spotkanie to już bardzo duży hit, czyli Tottenham kontra Manchester City. Starcie Mauricio Pochettino z Pepem Guardiolą, czyli takie derby Barcelony Vol 2. Oczywiście ma to związek z tym, że obaj panowie pracowali w tym samym mieście stosunkowo niedawno. Ten czas oczywiście szybko leci, ale przecież obaj jeszcze dobrze pamiętają te wszystkie ligowe potyczki, czy to na Camp Nou, czy to na El Prat. Spotkanie kończy się rezultatem 2-0 i to może być poniekąd szokujące. Przecież ani jednego meczu jeszcze ekipa Guardioli w tym sezonie Premier League nie przegrała. No a tutaj po dwóch sytuacjach w pierwszej połowie praktycznie było już pozamiatane. Pierwszy do siatki trafia Aleksander Kolarow, pechowe trafienie samobójcze. No a w 37 minucie Dele Alli, były piłkarz MK Dons i objawienie zeszłego sezonu, trafia na 2-0. Do końca meczu udaje się już takowy rezultat utrzymać. Fantastyczna seria Pepa Guardioli zostaje przerwana, w końcu się musiała skończyć. Tottenham zbliża się już na bardzo niewielką odległość do Manchesteru City w ligowej tabeli. No i wszyscy na White Hart Lane mają powody do świętowania. Tottenham Manchester City 2-0. No i ostatnie spotkanie, które nas interesuje w kontekście siódmej kolejki, to starcie Burnley z Arsenalem 0-1 i tutaj oczywiście większość zespołów Premier League może niesamowicie narzekać, bowiem bramka, która padła w doliczonym czasie gry drugiej połowy, zszokowała większą część piłkarskiej Anglii. Przede wszystkim chodzi o to, że piłka w absurdalnych okolicznościach pada do bramki, musnięta przez Oxlade'a Chamberlaina czy też nie, to jest nieistotne, bo teoretycznie najważniejsze kontrowersje związane są z zagraniem ręką, ale w świetle przepisów, jakkolwiek kontrowersyjne się to wydaje, to niestety zagranie kościelnego, niestety mówię w kontekście wszystkich kibiców angielskich, którzy liczyli na potknięcie Arsenalu, no i w kontekście przede wszystkim kibiców Burnley, którzy zostali potraktowani bardzo brutalnie przez życie, niestety się ta sytuacja broni. No i Sean Dyche po bardzo wytrawnym boju musi niestety podnieść białą flagę i skapitulować. Coś, co wydawało się wręcz niemożliwe, bo poziom spotkania w pierwszej połowie ze strony Arsenalu był fatalny i myślę, że każdy kibic Arsenalu mi to przyzna. Tempo było tragiczne jak na zespół, który dynamicznie operuje piłką zazwyczaj. Jeżeli chodzi o stwarzane sytuacje, było również bardzo, ale to bardzo kiepsko. Podobnie jak miało to miejsce w spotkaniu z Leicester na King Power Stadium. Tak więc no nie zanosiło się tutaj na 3 punkty, ale jak to mówią, drużyna aspirująca do mistrzostwa musi mieć bardzo duże pokłady szczęścia ze sobą związane. No i tak też było tym razem. W drużynie Burnley świetny Michael Keane. I to jest według mnie człowiek, który swoją grą w tej chwili zaczyna pretendować do statusu najbardziej pożądanego celu transferowego w letnim okienku transferowym, jeżeli chodzi o formacje defensywne. Naprawdę ostatnie 3 tygodnie dla Michaela Keane'a były po prostu fantastyczne. Jeżeli chodzi o Burnley, można jeszcze znaleźć więcej pozytywów, ale cieszy po tym meczu się tylko i wyłącznie Arsenal. The Clarets kontra The Gunners 0-1. Jeżeli chodzi o ligowe zestawienie, no to na szczycie mamy Manchester City, tuż za jego plecami Tottenham, no i chwileczkę za nimi Arsenal i Liverpool. Jeżeli chodzi o dolne strefy, no to mamy dwie drużyny ex aequo znajdujące się pod względem dorobku punktowego. Jest to drużyna Swansea i drużyna West Hamu, obydwie po 4 punkty. Na miejscu 19 Stoke, które wciąż bez wygranego meczu, no a na samym dnie jest oczywiście Davidowo-Mojsowski Sunderland z dwoma zgromadzonymi punktami. Jeżeli chodzi o drużynę tygodnia, myślę, że również bez niespodzianek. Jest oczywiście walijski Messi, Joe Allen w środku, jest świetnie dysponowany w spotkaniu z Hull N'Golo Kanté, Na skrzydłach Nacer Chadli, który zdobywa swoją kolejną bramkę w West Bromie. No i fenomenalny Heung-min Min, który no nie zmienia swojej postawy, nie zmienia przede wszystkim swojej formy. Na szpicy Christian Benteke, odrodzony w Crystal Palace, no i Diego Costa, który jest totalnym bombardierem w Chelsea od początku tej kampanii. Jeżeli chodzi o tylną formację, mamy tutaj Jamesa Milnera, który szokuje wszystkich i chyba na 90% z Was każdy jest zszokowany tym, co wyczynia na lewej flance obrony James Milner. Środek formacji defensywnej to już Toby Alderweireld za fantastyczne spotkanie z Manchesterem City. No i Michael Keane, który, jak już wspomniałem przed chwilą, spisuje się w Burnley wyśmienicie. Na prawej stronie Kyle Walker, podobnie to jest pewnego rodzaju bonifikata za to, co zrobił z Manchesterem City. A na bramce Lee Grant, czyli były piłkarz Baranów, który wyczyniał cuda w spotkaniu z Manchesterem United i jego obecność w tej jedenastce nikogo nie może dziwić. Jeżeli chodzi o bramkę kolejki, to przed Wami już w tej chwili arcymistrz piłki nożnej Dimitri Payet, który zachwyca wszystkich kibiców na świecie. Za oglądanie tego skomasowanego review serdecznie dziękuję. Zapraszam do śledzenia treści na moim kanale, no i do oglądania kolejnych materiałów. Jeszcze raz serdecznie dzięki. Cześć!